Najpierw metamorfozą przeszła córka pani Eli. Rozmiar swoich ubrań wymieniła na dużo mniejszy dzięki regularnym ćwiczeniom pod okiem trenera klubu fitness Michele i poradom dietetyka Naturhouse. Postanowiła więc do tego samego namówić swoją mamę, która chce zrzucić 10 kg. Pani Ela zgłosiła się i wygrała casting do programu Odchudzamy Łęczną do lata. Przez najbliższe 8 tygodni weźmie udział w kuracji odchudzającej, którą będziemy relacjonować na Tubie Łęcznej. Na końcu panią Elą zajmą się fryzjerki z salonu Edyta i wizażystka z firmy Diva Glamour.
Zakończyliśmy casting do akcji Odchudzamy Łęczną do lata. Została wybrana pani Elżbieta, która przejdzie pełną metamorfozę, w trakcie której postaramy się, żeby straciła 10 kg, zyskała zdrowie i lepsze samopoczucie.
Nazywam się Elżbieta, mam 44 lata. Wzięłam udział w konkursie Odchudzamy Łęczną do lata. Moim celem jest zrzucenie 10 kg.
Nazywam się Sylwia. Bardzo się cieszę, że moja mama załapała się do konkursu. Będziemy się razem wspierać i razem ćwiczyć.
Pani Elżbieta będzie stosowała zrównoważoną dietę. Co tydzień będziemy spotykały się na wizytach, podczas których będę przeprowadzała pomiary, oceniała, czy zalecenia, które dałam pani Elżbiecie, udało się zrealizować. I będziemy starały się przeprowadzić pełną reedukację żywieniową, czyli trwale zmienić nawyki żywieniowe pani Elżbiety, tak żeby już po zakończeniu kuracji również mogła utrzymać osiągnięte efekty.
Motywacją jest oczywiście zdrowie, lepsze samopoczucie, atrakcyjny wygląd, a przede wszystkim wsparcie córki, która jest w trakcie już metamorfozy. Mieszkam 15 km od Łęcznej. Na treningi zamierzam dojeżdżać rowerem.
Całą kurację będzie wspierał indywidualny trening, który poprawi metabolizm, dzięki czemu efekty odchudzania będą lepsze i bardziej widoczne.